Witam was, widzowie, w Hero Siege. Siega. E, tak, to jest taka bardzo fajna gra i zapraszam was do oglądania. No więc tak, dobra, może ja powiem, co to za gierka. Hero Siege to jest gierka coś typu... Tak, Isaac? Isaac to się nazywa to, co nagrywa Gimper. No chyba tak, dobra, więc bierzemy sobie single player, e, że jeden gracz i tak, i tutaj mm, ile możemy mieć ludzików, dobra, to jest mój pierwszy, pierwsza postać, e, że jak testowałem grę, więc widzicie i dobra, stworzymy sobie nową. Grałem sobie oczywiście tymi wszystkie, wszystkimi postaciami, już by je stestować, stestować i jak na razie najbardziej mi przypada do gustu Nekroman... Nekromancer, Nekromanter, chyba tak, dobra, nieważne. Eee, nazwiemy ją, ją, jego Trebu i sobie zagramy. Eee, więc tak, jak widzicie, tutaj sterowanie jest za pomocą e, W A S D i strzałek atak, więc dobra, mniejsza z tym. E, sobie rozdamy tutaj skille. Na początku damy wszystko w ata, znaczy w attack speed. I tutaj skeleton Mauler, tak? Dobrze to czytam, Jezu. Aż jebać mnie się chce, bo, bo nagrywam to o, o dość późnej porze, więc sami widzicie, dobra. E, może ja tak opowiem coś o tej gierce, bo... Mm, bo, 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 dobra. I tak, to co ja wziąłem, mm, o Jezu, może tak, to co ja tutaj wziąłem, o to. To jest oczywiście skill, to jest u mnie jedynka i możemy za każdego zabitego potworka możemy zespełnić jedną taką, tego mła, jak to? Maulera. Dobrze, czytam, dobra. Yy, I tak, za każdego zabitego, ale max jest trzech do, do zrespienia, więc yy, nie ma aż tak dobrze. I w sumie dobrze, ale dobra. O Jezu, co, co to jest? O dobra, widzicie, jak tutaj są takie szczurki wredne, które na nas skaczą, kurde, i nas biorą ten e, od każdej strony, gwałcą i w ogóle. E, I tak, ja oczywiście wygrałem tego, e, wybrałem nekroman, nekromandę, tak? Nekromanda, chyba tak. E, tylko dlatego, bo to on ma swoich takich murzynów, którzy chodzą i wszystko robią. Jak widzieliście te, te zielone kółka, które spadały z nieba, to, to też się czasami takie coś pojawia, to jest dla, dla znaczy, Jezu, już zapomniałem, kiedy to wyskakuje i w ogóle, jakbyście mogli, to nie wiem, poczytajcie o tym, byście mi powiedzieli co i jak. E, wiecie, także ja to nagrywam, wy byście e, oglądali, przy okazji mi coś tutaj tłumaczyli, więc wiecie, no taki fajny duecik byśmy zrobili. Dobra. Mm, mm, mm. Oczywiście jak w Isaacu na przykład były poziomy, że te, jak to, mm, jak to się nazywało tam, e, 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 czekajcie, niech sobie przypomnę, że te pokoje, mm, to tutaj są wave'y, jak widzicie na samej górze wave, e, wave trzeci i tam enemies left, że musimy tyle przeciwników zabić, żeby pojawił, powi-, pojawił się um, nowa arena. No i widzicie, bardzo fajnie, bo nas zabili, czyli nie jest łatwo. Tutaj oczywiście jak to wyjdziemy i wam pokażę, bo tutaj statystyk, tutaj są jakieś temki, które można odblokować. E, ja jak na razie takie dwa odblokowałem, jak sobie grałem na mm, tak próbie. Co to jest? Co to? E, co, co coś robi? Dobra, nieważne. E, tutaj statystyki, achievementy i takie tam, dobra. Więc sobie jeszcze raz zagramy, czy dwa, wiecie, bo ja bo chcę wam to pokazać, nie wiem, żeby wam się ta seria może spodobała, wiecie, tak, tak. To jest taki odcinek, wiecie, na próbę. Ja tą gierkę oczywiście, można ją oczywiście kupić na Steamie, ja ją kupiłem, on tutaj na, znaczy, tak, ona tutaj na Steamie kosztuje, no nawet jest droga, bo pięć euro, czy tam sześć, więc mało to nie jest, a, a przynajmniej dla mnie, <laughs> bo nie lubię wydawać aż tak dużo hajsu na gry. O, achievement uno, kill, coś tam czterysta monsters. E, no widzicie, widzicie, no, achievement odblokowu, odblok, jak to, no, że odbloku, nie, nieważne, że odblokowany achievement. <laughs> Dobra. O, jak widzicie, ile tutaj szczurków, które mogą nas zagryźć i w ogóle. Dobra, sobie je szybko tutaj zabijemy, nekromandy nasze zespełnimy. I tak, e, ja tą... O Jezu. Ja tą grę oczywiście kupiłem za mm, niecałe dziesięć złotych na G dwa A. Więc wiecie, jak chcecie taniej kupić, to no, możecie tam. I gramy trzeci raz. No przepraszam, że tak lamię, nagrywam to oczywiście już czwarty raz, bo Action musiał mi zwalić głos, musiał mi nie nagrać głosu, no, no po prostu zajebiście. O, nie dam się, nie dam się tym kulkom głupim znowu zabić. Już dwa razy mnie zabiły, cwele głupie. Dobra, atak, atak. Dobra, bijemy. Nie, ta nekromo, ten Mualer. Mauler, Mauler, dobra. Będziemy na to mówić Mauler, tak jak piszę. Nie wiem, jak to się czyta.
Mm, możecie mi zawsze w komentarzach napisać. Oczywiście jak zostawicie lajka. <laughs> Ale dobra. Mm, hmm. O, awansowaliśmy na poziom. Więc ja tutaj dam attack speeda i teraz będziemy iść w damage. E, dobra, te szczurki, kurde. O nie, o nie, o nie, to jest takie wredne. Te, te tutaj gówno, jak to, które strzela tymi kul... Kurwa, no nie. No ja w to nie wierzę. No żeby kolejny raz kuleczki nas takie zabiły. Dobra, tutaj jak widzicie są jakieś takie sfelowate, kurde, potworki. Nie wiem, co one robią. Jakbyście mogli, to poczytajcie właśnie tam na, gdzieś na Wikipedii. Nie wiem, wytłumaczcie mi co i jak, wiecie, tak, tak, tak. Żeby, żeby był taki, wiecie, aktywność na kanale, he, nie no, ale dobra. Już takiego bezzbędnego pitolenia, ja tak może tutaj się skupię na tej grze, bo, bo ja tutaj lamię jak kurde, mało kto. O.
Surprise, motherfucker.
No więc tak, to by było na tyle, ja po prostu już kurwa rage'a dostaję, więc um, mam nadzieję, że seria wam się spodobała, że e, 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 zostawicie lajka, komentarz, że cóż, no spodoba wam się ta gierka, że, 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 że no ogólnie do następnego odcinka napiszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, czy nie, więc um, papatki.